Ciąg dalszy na gali WOTORE. WOTORE cztery. dwudziestego pierwszego stycznia. Walcownia Katowice. Kup pay-per-view na T V wotore kropka com.
Jestem! Padam i spełniam marzenia.
Może się pan łaskawie przedstawisz?
Jestem Brokuł. Pan Brokuł. Oto moja recepta na zdrówko, urodę i szczęście. Dieta od Brokuła.
Zmień swoje nawyki raz na zawsze. Zamów dietę od Brokuła. w w w kropka diety od brokula kropka p l.
Ze mną każdy koszmar zamieni się w bajkę. Zawsze do usług.
Antyradio. Najlepszy rok na świecie.
Dobry wieczór, panie i panowie. Po drugim półfinale Michelus Ozga, jest ze mną Łukasz Zaborowski i jeden niepowtarzalny Grzegorz Szuli Szulakowski.
Witam was serdecznie.
Grzesiu, powiedz nam, jak podobała ci się ta nasza druga półfinałowa walka? I podkreślam, obaj panowie wzięli te walki, Ozga wczoraj, Michelus dzisiaj przed całym pojedynkiem.
Dokładnie, trzeba to podkreślić, że chłopaki weszli do, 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 do tego, do nie oktagonu, do tej areny tak naprawdę z doskoku i bardzo dobrze się zaprezentowali.
Nie oktagonu.
Ozga, dwie walki wygrane, widzimy go w finale w WOTORE sześć i oczywiście kolega, nie wiem, kiedy on się dowiedział, do chwilę, chwilę przed walką, więc ma chłop jaja, że w ogóle podjął walkę bez tak naprawdę żadnego przygotowania, tylko po rozgrzewce.
Michelus, dzisiaj by chyba podeszli do niego z godzinę temu dosłownie. Może, możemy, teraz, możemy teraz zobaczyć, jak y, pięknie prezentowali się panowie w tej walce.
Bardzo dużo się działo w tej walce, szybka walka.
<laughs> Ta walka wcale nie była jednostronna, pomimo tego, tego, że wszedł na...
Nie, nie była. Dokładnie.
Tak naprawdę był zaskoczony na pewno, że zawalczy i...
Michelus postawił naprawdę twarde warunki.
Dokładnie. Naprawdę, no troszkę, w parterze było troszkę przypadku, ale już po zmęczeniu
Tutaj właśnie nie, trochę nie rozumiem, dlaczego odklepał. Mógł jeszcze tam coś, coś, coś zadziałać.
nie wyglądał na tak zmęczonego, nie?
Dokładnie, dokładnie.
No właśnie, myślisz, że po prostu czuł się już na tyle bezradny i czuł się, że nie może przechylić szali tego pojedynku na swoją korzyść i...
Chociaż tak mi się wydaje, że bardziej, wiesz co, bardziej Tutaj zagrał tlen, bo po pierwszej akcji już widziałem, że trochę ciężko oddycha, a jak wiemy, że bez przygotowania jak się wchodzi do oktagonu, do, do, do oktagonu, do, do areny, no jest naprawdę bardzo ciężko.
Do areny, do areny, tak.
Tam jest jedna akcja,
Do, nazwijmy to wotorogon.
Umówmy się, niektórzy dzisiaj mieli gorsze momenty, a i tak
Wotorogon.
no jak najbardziej.
walczyli.
No, pokazywali charakter.
A i tak walczyli.
No tutaj,
Tak, na przykład walka Labrygi z Więcławskim. Yy, widziałeś tą walkę, prawda? Co tutaj się działo?
wiesz co, yy, dwie walki wcześniej.
Co, nie widziałeś tego? Tak, dwie walki wcześniej.
Tak, nie, to była chyba najlepsza walka w WOTORE.
Yy, Labryga kontra Więcławski.
Tam nie było kalkulacji po prostu. Chłop, chłopaki wyszli i, i każdy z nich chciał wygrać. Ten, ten, tak.
Ale pokazali również kawał umiejętności. Była pięknie dopięta balacha.
Nie wiem, czy wiesz, ale ten jeden chłopak ma dwadzieścia lat, który wygrał, nie? Jest naprawdę młodym wilkiem, jak wspominam, miał tam, miał tam swoje problemy, problemy życiowe, aczkolwiek no widać, że stanął chłopak na nogi i bardzo, bardzo mocno mu kibicuję.
Nie wiem, czym oni go karmią. Naprawdę.
Powiedz mi, Szuli, a ty byś tutaj nie chciał spróbować?
Miałem gdzieś tam e, jakąś ofertę, ale nie, na razie klasyczne M M A, rękawice, spokojnie, jeszcze mnie zobaczycie w K S W.
<laughs> A okej. Ale
Mamy teraz właśnie powtórki z walki Labrygi z Piotrem Więcławskim. Tutaj naprawdę
umówmy się,
Bardzo
panowie nie szczędzili.
prawdopodobnie to będzie walka wieczoru.
piękna walka.
Oczywiście teraz przed nami jest walka wieczoru, ale myślę, że ta będzie walka wieczoru fanów.
Myślę, że jak, jak, jak włodarz y, tutaj federacji powiedział, cztery razy większa garża, y, więc no pieniążki też się wiadomo muszą zgadzać.
Dokładnie, dokładnie.
Y, chłopaki zostawili bardzo dużo, dokładnie,
Wystarczająco ich zmotywował, co?
Absolutnie, absolutnie.
<laughs> bardzo dużo zdrowia zostawiono, ale takie walki chce się oglądać. Chłopaki wyszli, nie kalkulowali i pokazali naprawdę kawał dobrego, do, dobrej walki, dobrego serducha.
Tak. Powiedzmy sobie szczerze, tu nie chodzi dokładnie tylko o technikę, o wszystko, bo chodziło o to, że oni chcieli, chcieli nam dać to, chcieli nam dać to, czego chcemy.
Czego kibice oczekują, dosłownie.
Dokładnie. Po to tu jesteśmy.
I, i, i to żeśmy dostali właśnie. Ja z chęcią naprawdę zobaczę ich drugą odsłonę na kolejnej gali. Czekam na tą walkę, kibicuję temu młodemu chłopakowi z Głogowa bodajże. dwadzieścia lat, no naprawdę mocny, moc, mocny transfer w WOTORE.
Szuli, widziałeś walkę Kamila Janika z Erikiem Olsenem? Jak oceniasz tą walkę? Czy uważasz, że Erik Olsen jest już na schyłku swojej kariery i no można powiedzieć, że przyjeżdża tylko po wypłatę, prawda? Nie pokazał zbyt wiele.
No a, akurat mi, akurat mnie, aha.
Kamil Janik był w świetnej dyspozycji, też nie można tego tutaj odebrać mu.
Tak jest, no akurat miałem debiut y, komentatorski w tej walce i powiem szczerze, że no tak jak zakładałem, tak się właśnie stało, że tutaj będzie knockout w pierwszej rundzie.
No właśnie widzimy tą walkę i szczerze, szczerze mówiąc, ja main event yy, Szuli widzę troszkę, troszkę na tej zasadzie, że Michał będzie obalał, wstawał i skończy kolanami czy jakimś
Ja
Myśl, myślę,
soccer kickiem, wstawając.
main event, ja tutaj y, myślę, że ta walka będzie naprawdę techniczna. Tutaj żeśmy widzieli wcześniej y, taki chaos.
Ale, ale warunki fizyczne mogą tutaj przeważyć.
Warunki tak, tak jak najbardziej, ale tutaj mówię, ta walka myślę, że będzie wyglądała technicznie. Tutaj nie będzie chaosu, a będzie bardzo dużo techniki.
przypomnijmy Simon Henriksen kontra Michał Pasternak w walce wieczoru, już za chwilę. Yy, według mnie, muszę się zgodzić z naszym gościem, yy, według mnie Simon Henriksen ma w sobie o wiele więcej walki i woli walki niż Erik Olsen.
Ja lubię się zakładać, więc z przyjemnością się teraz przy widzach założymy.
O co?
Na co?
O to
<laughs>
O co?
co zawsze.
O co?
<laughs>
Przetnij, Szuli, przecinaj.
Ja
Przecinka jest.
Jest...
mówię, wygra wampir dość łatwo.
Ja też myślę, że wygra wampir i tutaj chłodną głową.
Ja również zgadzam się z przedmówcami, aczkolwiek,
Ale ja mówię, że łatwo.
Czyli, czyli o co żeście
aczkolwiek
Czyli o, ja powiedziałem, że łatwo.
się założyli? Aha.
A Marcin się kłóci po prostu.
ja powiedziałem, że Simon... Czy, dobra, ja uważam, myślę, że na pewno wyjdzie za pierwszą rundę. Myślę, że
Nie, ja też myślę, że wyjdzie za pierwszą rundę.
A jakie ma atuty? Jakie ma atuty twoim zdaniem Simon naprzeciwko wampirowi?
Simon, Simon Henriksen przede wszystkim, przede wszystkim wola walki, dokładnie, charakter, wola walki, mocny cios.
Ma charakter. Dokładnie. Jest już obeznany, nie? Bo jak wiemy, to ma tą historię swoją.
Ma swoją historię, ale ze sportami walki jest związany tylko pięć lat. Tylko pięć lat. Szuli, ile ty, ile, ile ty walczysz?
Ale nie tłumacz, tylko nie tłumacz, tylko powiedz atuty.
Ile ty walczysz?
O, ja już na macie jestem jakieś dwadzieścia dwa lata.
No właśnie, dwadzieścia kontra pięć.
Ale zauważyliście panowie, że go tłumaczycie zamiast podać mi atuty?
Tak, poda, podaliśmy ci atuty.
Nie, nie tłumaczyliście go.
Moc, moc, nie, charakter, charakter, mocny cios, wola
Trenuję tylko pięć lat.
I, i podaj, tak, i podaj, że tutaj ma duże grono kibiców, któremu bardzo będzie kibicowało.
walki, dobre Muay Thai.
Myślę, że tą, tą benzynę dostanie też tak jak od swoich kibiców.
Myślę, że jako jego dusza chuligana z Kopenhagi również da tutaj znak.
Mam nadzieję, że wygram ten zakład. <laughs>
Ale sprecyzujmy teraz, czy...
Widzimy się na afterze, czyli.
<laughs> Absolutnie, oczywiście.
Niestety, niestety ja jutro z rana muszę wstać i jechać do Wrocławia.
No ja też. Ja do domu.
W podobną stronę jedziemy.
Panowie, przypomnijmy, przypomnijmy również, że na szali jest pas pierwszy historyczny, nie pierwszy, ale nowy historyczny interkontynentalny pas WOTORE. Panie i panowie, żegnamy się już z wami, a przed nami wisienka na torcie. Ostatnia walka, main event, Simon Henriksen kontra Michał Pasternak. Był ze mną Łukasz Zaborowski, jeden, jedyny, niepowtarzalny Grzegorz Szuli
Szuli, Szulakowski.
Nie mrugać, panowie, panie, panowie.
Szulakowski i ja, Marcin Wrzosek. Do zobaczenia na następnej gali.
Pozdrawiamy, siemaneczko.
Ciąg dalszy na gali WOTORE. WOTORE cztery. dwudziestego pierwszego stycznia. Walcownia Katowice. Kup pay-per-view na T V wotore kropka com.
Jestem! Padam i spełniam marzenia.
Może się pan łaskawie przedstawisz?
Jestem Brokuł. Pan Brokuł. Oto moja recepta na zdrówko, urodę i szczęście. Dieta od Brokuła.
Zmień swoje nawyki raz na zawsze. Zamów dietę od Brokuła. w w w kropka diety od brokula kropka p l.
Ze mną każdy koszmar zamieni się w bajkę. Zawsze do usług.
Antyradio. Najlepszy rok na świecie.
Przed nami walka wieczoru gali WOTORE cztery. Walka, której stawką jest ten piękny pas o międzynarodowe mistrzostwo WOTORE. Monika, zaprezentujmy go wszystkim kibicom. Za kilka chwil któryś z zawodników ten pas będzie miał przepleciony.